Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Witam na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć, bo są liczne pytania, na temat cukrzycy MODY, co ją powoduje, jak się objawia, jak ją rozpoznać. Cukrzyca MODY jest to rzadki typ cukrzycy występujący w 2 do 5% wszystkich rodzajów cukrzycy. Cukrzyca MODY występuje u osób młodych, u osób pomiędzy 10 a 30 rokiem życia. Przypomina cukrzycę typu pierwszego, jednak okazuje się po diagnostyce, że jest to właśnie genetycznie uwarunkowana postać cukrzycy. O tym należy rzeczywiście pamiętać. Cukrzyca typu MODY, ona się różni po prostu od cukrzycy typu pierwszego przede wszystkim tym, że nie stwierdzamy przeciwciał przeciwwyspowych, przeciwciał antyGAD, które wykonujemy w trakcie diagnostyki. Jeżeli chodzi o różnicowanie cukrzycy od cukrzycy typu drugiego, warto po prostu zwrócić uwagę na to, że pacjenci z cukrzycą typu MODY nie są pacjentami otyłymi, to są szczupli pacjenci. Warto wykonać test doustnego obciążenia glukozą z oznaczeniem insuliny. Okazuje się, że pacjenci z cukrzycą MODY nie mają insulinooporności. Insulinooporność nie jest charakterystyczna dla cukrzycy typu MODY. Dotychczas zdiagnozowano około 11 typów cukrzycy MODY. Najbardziej popularna jest cukrzyca MODY trzeciej i MODY drugiej. Ona jest najbardziej, stanowi właściwie 2/3 wszystkich przypadków cukrzycy MODY. Cukrzyca MODY występuje rodzinnie, często w wielu pokoleniach i to właśnie sugeruje genetyczne podłoże tej choroby. O tym należy pamiętać w diagnostyce. Jeżeli u takiego pacjenta, u którego w rodzinie jest cukrzyca MODY, która była stwierdzona na podstawie specjalistycznych badań, wtedy na podstawie badań genetycznych, wtedy należy o tym też poinformować lekarza, bo to na pewno ułatwia diagnostykę. Cukrzyca typu MODY w przeciwieństwie do cukrzycy typu pierwszego rozwija się powoli, podstępnie. Jej wystąpienie też nie jest takie burzliwe jak w cukrzycy typu pierwszego.
Często nie występują objawy. Jedynym objawem może być podwyższona wartość glikemii na czczo. To, co charakterystyczne jest też dla cukrzycy MODY, to jest występowanie glikozurii, obecności cukru w moczu, cukromoczu pomimo prawidłowej glikemii na czczo. Też taki cukromocz, oczywiście poza ciążą, powinien wzbudzić czujność i musimy wtedy pomyśleć o rozpoznaniu cukrzycy typu MODY. Mogą także wystąpić objawy takie podobne jak w innych typach cukrzycy, a więc zmęczenie, nadmierna senność, pragnienie, wielomocz czy brak albo nadmierny apetyt, co może wydawać się skłaniać do rozpoznania cukrzycy typu drugiego czy rozpoznania insulinooporności. Jednak, tak jak już wcześniej powiedziałam, w cukrzycy typu MODY nie ma po prostu insulinooporności, nie ma też nadwagi. To jest bardzo ważne, by zdiagnozować ten typ cukrzycy w specjalistycznym ośrodku, gdzie wykonuje się badania genetyczne. Należy sprawdzić te ośrodki, należy tam pacjenta skierować, żeby nie było pomyłki diagnostycznej, bo jeżeli wysuniemy podejrzenie cukrzycy typu drugiego, włączymy metforminę, to leczenie to jest niecelowe, dlatego że ten typ cukrzycy odpowiada na leczenie pochodną sulfonylomocznika. Niewykonanie badań i rozpoznanie cukrzycy, błędne rozpoznanie cukrzycy typu pierwszego skaże pacjenta na przyjmowanie insuliny i na pewno utrudni mu życie. Podstawą leczenia cukrzycy MODY jest oczywiście dieta, aktywność fizyczna i pochodne sulfonylomocznika. W typie pierwszym, trzecim i czwartym długi okres czasu możemy leczyć pacjenta pochodnymi sulfonylomocznika, jednak 30-40% pacjentów będzie wymagało leczenia też w późniejszym okresie leczenia insuliną. Podtyp drugi może być leczony samą dietą i on jest najłagodniejszy w swoim przebiegu, niezbyt rzadko daje powikłania typowe dla cukrzycy, nawet po wielu, wielu latach trwania choroby. U większości jednak osób z podtypem piątym trzeba od początku leczenia stosować insulinę. I dlatego wydaje mi się, że skierowanie pacjenta właśnie do ośrodka diagnostycznego, do ośrodka wielospecjalistycznego, gdzie te badania genetyczne będą wykonane, pozwoli na ustalenie właściwej ścieżki postępowania. Wiem, że jest trudno dostać się do ośrodka referencyjnego, ale dla dalszego przebiegu, dla poprawy komfortu życia warto po prostu te badania genetyczne wykonać.
Bo rzeczywiście jest cukrzyca typu MODY, jest to cukrzyca, która dobrze reaguje na leki doustne, ale ta diagnostyka musi być właściwa i dobrze ukierunkowana. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. Bądźcie ze mną, by to rozpoznanie cukrzycy było trafne. Życzę powodzenia i cieszcie się życiem.